Szczęść Boże. Lipiec 2020 roku. O roku ów, kto cię widział w naszym kraju, ten nigdy nie zapomni. A to przecież dopiero połowa atrakcji za nami. Mimo kompletnej dezorganizacji wszystkiego w naszym życiu, także i planów pobudki, te plany modyfikujemy i realizujemy z werwą, której przydaje działaniu urealnianie się sytuacji. Bo przecież nasza konferencja, konferencja kolejna z cyklu Szkoła, edukacja domowa, wychowanie religijne i nauka religii, ta konferencja, którą mamy za sobą, czerwcowa, ona po raz pierwszy odbyła się w takim kontekście sytuacyjnym, który, no cóż, potwierdził w całej rozciągłości pilność, wagę tego wyzwania, zadania, jeśli chcemy dzieci nasze i młodzież ratować z pogromu duchowego, intelektualnego, no to trzeba się ogarnąć, trzeba się tym zająć. Zapoznajcie się bardzo proszę z dorobkiem tej konferencji i puśćcie dalej, kolportujcie. To jest materiał świetny. Ksiądz Łukasz Kadziński i inni wspaniali mówcy, którzy mówią na temat, jak się ratować, jak się ratować, szanowni państwo. A więc podeślijcie to znajomym i nieznajomym nauczycielom, ale także rodzicom, wychowawcom, także i starszej młodzieży, która myśli o tym, co tutaj zrobić z życiem. Konferencja. Za nami spotkanie w dwóch, trzech niezwykle doniosłych chwilach, wyjątkowych sytuacjach. Kraków, 700 lat Bożego Ciała, święta Bożego Ciała w Polsce. Niektórzy z nas skorzystali z tej nadzwyczajnej okazji i poszli w jednej z nie tak wielu w tym roku doprowadzonych do skutku procesji Bożego Ciała. To, że mogliśmy publicznie wyznawać kult króla w tak tajemniczy sposób obecnego między nami, w tak wspaniałych okolicznościach. Tu ukłony dla arcyhierarchy krakowskiego, który nam tę możliwość stworzył. No a kiedy wychodziliśmy z Wawelu, z wieży srebrnych dzwonów dochodził dźwięk dzwonu Herman, który, jak tego dnia się dowiedziałem, bił już być może z tej wieży, kiedy pierwsza procesja Bożego Ciała 700 lat temu ruszała.
Tak, niezwykła chwila. Inna chwila niezwykła, 27 czerwca, rocznica rozpoczęcia objawień gietrzwałdzkich. Tym razem spotkaliśmy się w towarzystwie kameralnym, ale nie tylko pobudkowym, politycznym, ale nie partyjnym towarzystwie. Spotkaliśmy się w kaplicy sejmowej po to, żeby wysłuchać mszy świętej, tradycyjnej, a jakże w intencji ojczyzny i po to, żeby tam podpisać jako pierwsze grono sygnatariuszy, inicjatorów deklarację gietrzwałdzką za życiem. To jest dokument, który wkrótce, mam nadzieję, znajdzie się pod kolejną zakładką na stronie Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Dokument ważny. 27 to była cisza wyborcza akurat, bo też był to akt o charakterze nie politycznym przede wszystkim, ale modlitewnym i ta deklaracja, zresztą sami Państwo przeczytajcie. Teraz można, na razie można to wygooglać gdzieś tam na stronach nie tak licznych, na których się informacja o tym pojawiła, a wkrótce na stronie Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Deklaracja za życiem. Notabene Konfederacja Gietrzwałdzka, jedno z naszych wspólnych dzieł, wspólnych przedsięwzięć, to już 3 lata od podpisania aktu Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Wciąż zapraszam na tę stronę, gdzie już 3,5 tysiąca konfederatów sygnowało ten akt, ten ważny dla nas wszystkich akt strzelisty, religijno-polityczny. Strona konfederacjagietrzwałdzka.pl. Co w planach Pobudki? No właśnie się zaczyna. Właśnie w chwili, kiedy ten komunikat nagrywam, to już ruszyły szkolenia krótkofalarskie w Krakowie we współpracy z Fundacją PRO, Prawo do Życia. Proszę znaleźć pod odpowiednią zakładką na tej stronie numer telefonu, można się zgłaszać. Krótkofalarstwo, tak jest. Nie będę po raz kolejny tłumaczył, po co, na co i dlaczego budziki pobudkowe mają się łączyć nie tylko duchowo, ale też i w taki w taki sposób stechnicyzowany. To naprawdę już się przydaje. To kształcące, ogólnorozwojowe, tak jak sztuka celnego strzelania, a więc krótkofalarstwo. Dalej zapisać się można i należy, bo ilość miejsc ograniczona w sierpniu. Mianowicie tradycyjne rekolekcje. Jedni idą z pielgrzymkami, co nie jest takie znowu łatwe i pewne nowe reguły gry się pojawiają i trzeba je uwzględnić, a ci, którzy nie idą z pielgrzymką, może zechcą wziąć udział w rekolekcjach od 16 do 23 sierpnia w Gębicach. Ksiądz Dawid Pietras, kapłan tradycji katolickiej. Tam oczywiście msza w, jak to się urzędowo mówi, nadzwyczajnej formie rytu rzymskiego. Rekolekcje 16-23 sierpnia, ksiądz Dawid Pietras. Na stronie Pobudki odszukajcie informacje. A potem zaraz, kto zechce, niech zdąży na pielgrzymkę do Józefa z Częstochowy do Kalisza 26 sierpnia na Jasnej Górze, a kończy się ta pielgrzymka 30 sierpnia w sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu. Obraz, który nie tylko Świętego Józefa, ale całą świętą rodzinę i Trójcę Świętą przedstawia. Piękna historia tego obrazu, nieprawdopodobna, a prawdziwa. Bardzo zachęcam, bardzo zapraszam. Ksiądz Łukasz Kadziński prowadzi tę pielgrzymkę, nie po raz pierwszy przecież, wraz z Fundacją Maximilianum i wspólnotą Domus Mariae zaprasza na tę pielgrzymkę. Zaprasza, uwaga, mężczyzn. To jest pielgrzymka mężczyzn, małych i dużych mężczyzn, młodych i starszych mężczyzn, którzy z Jasnej Góry 26 sierpnia wyruszą, a dotrą do Kalisza, do Świętego Józefa 30 sierpnia. Bardzo, bardzo zachęcam. I cóż mi jeszcze dzisiaj zostaje do zakomunikowania? A jeszcze, że działa sklep Fundacji Osłuchowa, dostępny też przez zakładkę na stronie Pobudki, o czym przypomina pani Jolanta Wręczycka, która pozostaje kierownikiem i dyrektorem całego pobudkowego zamieszania, którego by jak najwięcej jeszcze w tym roku było. Dalsze plany na jesień, zimę.
Będą oczywiście uwzględniać okoliczności zewnętrzne. Nie znamy jeszcze tych okoliczności zewnętrznych, więc póki czas korzystajmy z tych letnich możliwości, póki jeszcze się system nie domknął, póki nie zamknął przed nami wszystkich perspektyw. Jasna Góra, Gietrzwałd, Święty Józef w Kaliszu, rekolekcje, strona Pobudki, strona Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z Panem Bogiem.